Dzień dobry albo dobranoc, zależy kiedy oglądacie. Dzisiaj opowiem wam, czym jest Emperator. Więc tak, Emperator to nazwa państwa, jego język i... Ale zacznijmy może od historii, dobra? Wszystko zaczęło się około 8, może 9 lat temu, jak nie więcej. Kiedy to postanowiłem stworzyć swój własny język. Język ten nazywał się edański od kontynentu państwa, jakie się nim posługiwało, czyli od Edany. Świat, w którym istniała Edana, miał być alternatywną wersją Ziemi, a oprócz Edany znajdowały się tam Doparając, Cypr i dwa inne, których nie pamiętam, dlatego obecnie zmienione mają nazwy na Selewar i Tanaktu. Miały być one odpowiednikami kolejno Europy, Azji, Afryki, Australii oraz obu Ameryk. Każdy kontynent, kraj miał swój zakon, a co ciekawe, imię każdego z nich zaczynało się na tą samą literę jak jego państwo. Na przykład zakonnikiem Cypru był Cawir. Wracając jednak ze świata stworzonego <laughs> do języka, edański z założenia miał być podobny do polskiego, jako iż, no sami wiecie, ja sprechen Sie Polandisch, a w sumie jedyne dwa <laughs> słowa, jakie w nim pamiętam, to welk, czyli wilk, i odkinenk, czyli odcinek. Także ten. W tamtym czasie odkryłem w ogóle takie litery z tak zwanymi dziwnymi znakami. Dzisiaj wiem, że to nazywają się znaki diakrytyczne. A edański co do zasady miał mieć jak najwięcej tych znaków. Po prostu fajnie to wyglądało. Każdy taki znak wymawiało się normalnie, jak w polskim, ale była tylko jedna zasada. Samogłoski z akutem i grawisem, zgodnie z ich kierunkiem, zamieniały się w inną samogłoskę. Zgodnie z kierunkiem ustawienia ich w alfabecie. Szczególnie widać to w nazwie Edana. No jak wiecie, A, E, I, O, U, Y, A jest przed E. No to kierunek, który wskazuje gravis, A, E przechodzi w A. Ostatecznie po stworzeniu kilku losowych słów odechciało mi się tworzenia tego języka. Później. 7 lat temu kupiłem sobie grę Spore, a moim stworem stał się Wolf. Potem Wolfów urosło do rangi gatunku Wolferus i powstały setki jego podgatunków.
Lori. Lori.
Zakładało, że najsilniejszy, najpotężniejszy z Wolferusów ma nosić miano Wolf.
Tak też nazwa Wolfa została zmieniona na taką niby pierwotną, prawdziwą gatunkową jako Gorilium i zamiast Wolferus Wolf był Gorilium. Praktycznie jednak pozostał on Wolfem, bo był tym najsilniejszym Wolferus Wolf. Potem, kiedy powstały Wolferusy, miałem plan, aby stworzyć własną grę, podobną do Spore, gdzie największą potęgą w kosmosie będą właśnie Wolferusy z Wolferusem Wolfem na czele. Swoją drogą idea była taka, aby były dwa serwery, galaktyka eliptyczna zarządzana przez Wolferusy Wolfy i spiralna zarządzana przez Groxów. Ale to dygresja. Wolferusy miały swoje języki, a językiem najważniejszych Wolferusów stał się język emperatorski. Od emperatorskiego emperator, czyli imperium. Będę szczery, przez długi czas nie chciałem przyznać, że jest to język stworzony przeze mnie, a jest to istniejący od wielu lat język wilko-gorylo podobnych kosmitów. Ale teraz jestem już zdrowy na umyśle, hehe, i mówię, przyznaję się,
To jest język sztuczny.
ale co do jego sztuczności i naturalności, to jeszcze do tego przejdziemy. Ale to było budowane w latach 14., 15., a wcześniej tak naprawdę, znacznie wcześniej, powstał alfabet i język emperatorski.
Lori.
Pierwotnie był to taki sam miszmasz, albo jak to woli rozgardiasz, znaków diakrytycznych jak w edańskim. No ale nie do końca, bo w sumie to był bardziej ustandaryzowany, uporządkowany, no i zdecydowanie lepiej znałem te wszystkie znaki diakrytyczne. Było 10 wariantów liter, kropka lub jej brak jako pojedyncza litera, diereza jako podwójna litera, akut jako dyftong i przed literą, gravis jako dyftong i za literą, karon tudzież haczek jako h przed samogłoską, cyrkumfleks tudzież daszek jako h po samogłosce oraz znaki, których znaczenia nie pamiętam, czyli kółko, cedylla, makron oraz tylda. Jeśli chodzi o spółgłoski, te były mniej ustandaryzowane w wymowie. Na przykład C z haczkiem wymawiane było jako afrykat C, kiedy to S z haczkiem <laughs> już jak polskie sz. Staroemperatorski nie używał jednak wszystkich, no bo to by była tak zwana maskara.
Pierwotnie emperatorski praktycznie używał polskich dźwięków. Ale jednak praktycznie to nie występowało w nim dz, g, czyli dźwięczne h, i w pewnym sensie niejako nie było j, ł oraz y. Te zapisywane były jako i z kółkiem, u z kółkiem oraz z akutem. Jedyny wyjątek nie będący dyftongiem. Obecnie, bo około 4 lata temu, w XVI język został ostatecznie zreformowany, a o tej reformie może nie wiecie, ale już wspominałem. Tak chodzi tutaj o tą naturalność języka. Emperatorski miał wywodzić się ze starowolferusjańskiego języka tak trudnego, że żaden człowiek nie byłby w stanie się go nauczyć.
Nawet ja.
Był tak trudny, że nawet lud się nim posługiwujący używał go potem już tylko w piśmie, a język mówiony został zastąpiony bardziej logiczną gramatyką.
Lori.
Jest takie, że ludność żartowała sobie <laughs> ze starowolferusjańskiego, dając głupie przykłady dziwnych zasad. Oczywiście nie mają one odzwierciedlenia w starowolferusjańskim, bo po prostu już nikt go nie pamięta. Ale można było zobaczyć takie zapiski jak na przykład pierwsze B, drugie O, pierwsze P, wymawiane jak Bob, ale drugie B, pierwsze O, pierwsze P jak tar, ale pierwsze B, drugie O, pierwsze P jak Zop. Dla uściślenia starowolferusjański miał trzy warianty każdej litery. Dzisiaj to można po prostu nazwać jako na przykład pierwsze A, drugie A, trzecie A. Obecnie pozostałością tego jest transliteracja na łacinę w postaci takiej. W tym również nazwa mojej firmy XVYQ wymawia się Swek. Natomiast wracając do wyżej wspomnianej reformy, znaki diakrytyczne zostały ograniczone do kropki, dierezy, akuta i gravisa dla samogłosek oraz haczka i daszka dla spółgłosek. Same znaki też zostały ustandaryzowane, gdyż wcześniej przypominały cyrylicę, to znaczy każdy dźwięk był reprezentowany przez inny znak, dajmy na to Z i Z, zupełnie inne, niepodobne. A teraz litery są bardziej podobne do swoich wariantów podstawowych, jak ma to miejsce chociażby w polskim, NN, gdzie mamy tylko kreskę, LE, gdzie mamy takie przekreślenie, OU, kolejna kreska, tak. No.
A, O, gdzie mamy ten ogonek, czy takie jakby w sumie małe C po prawej stronie litery. No i powstały nowe litery G, Ł, J, D, Y. Jakby tak spojrzeć na staroemperatorski, to ma on coś, co z angielska nazywam czyli dysonans półgłoskowy.
Consonant dissonant.
Więc oprócz wypełnienia luk dla J, E oraz Y, musiały powstać dźwięczne C, czyli dz oraz H, dźwięczne H. I tak dobrnęliśmy do końca historii o stworzeniu języka, który jest nadal rozwijany, a w przyszłości opowiem wam, co się z nim wiąże. A zanim skończę, pozostaje wyjaśnić nazwę Emperator. No cóż, wzięła się ona z błędnego przeczytania słowa emperor, czyli cesarz po angielsku. Dziękuję za uwagę. I pamiętajcie, za każdym razem, kiedy wychodzi mój nowy film, aby opowiedzieć o nim wszystkim swoim znajomym, całej swojej rodzinie i komu jeszcze chcecie. A dzisiaj nauczycielowi, nauczycielce polskiego, angielskiego, hiszpańskiego, francuskiego, ruskiego albo jakiegoś innego, którego się uczycie, którego tutaj nie zawarłem. Dziękuję.